Od nowego roku przeznaczamy 3% PKB na zbrojenia na armię. Właściwie żadna siła polityczna się temu nie sprzeciwia, e, a powinna lewica, no ale w Polsce lewicy nie ma. Więc chciałem zapytać Polaków, co o tym myślą, że aż około 40 miliardów rocznie będziemy przeznaczać na armię i armaty. Dzisiaj pytam ludzi, co myślą o takiej ustawie armaty zamiast masła. Bo wiosną tego roku uchwalono taką ustawę, w której 3% już będziemy PKB, czyli to za 40 miliardów będziemy nosić, będziemy na zbrojenia przeznaczać. Czy to jest dobry pomysł?
E, Nie wiem, nie znam się, natomiast e, uważam, że e, jest to bardzo istotny, bardzo ważny problem związany z obronnością i naprawdę
Ale to nie, ma, nie mamy innych problemów z biedą związanych na przykład?
były, są i będą i ze zdrowiem, i, i z biedą.
Ze zdrowiem?
Natomiast e, no, musimy bronić siebie i swojego kraju.
Mhm. A przed kim się tak musimy bronić?
Przed tym, kim e, zawsze musieliśmy się bronić.
Mhm. Ale aż tak, żeby zamiast masła były armaty. Wie pani, jak się trudno armatą chleb smaruje?
E, Pamięta pan historię II wojny światowej?
No pamiętam, oczywiście.
Myślę, że bardziej niż ja.
Oczywiście, no silni zwarci gotowi, no i co? Bida była i tak z Polski nie było, no.
No nie było, no bo właśnie tacy ludzie byli, a nie inni, którzy uciekli wtedy, kiedy trzeba było nas bronić.
A, a ci nie uciekną, myśli pani?
Myślę, że każdy z nas tak postąpi, aby było dobrze dla innych. Natomiast jak będzie się działo, co będzie miało znaczenie, to pokaże przyszłość. No.
Czyli mamy się zbroić. Dobrze, że armaty zamiast masła.
E, masło?
No. Masło jest cholesterol.
Wystarczy chleb. Właśnie.
Szkodliwe. Armata jest obojętna.
Też szkodliwa. Nie, nie jest obojętna. Też jest szkodliwa, to też jest zabijanie ludzi, to też jest y, niedobre, tak?
Mhm.
Natomiast no, musimy być przygotowani na obronę, tak? Przynajmniej tyle.
Dobra, dziękuję pani bardzo. Bo jest taka ustawa, którą można nazwać armaty zamiast masła, czyli że 3% PKB w przyszłym roku przeznaczamy na armię i na zbrojenia. Czy to dobry pomysł w ogóle? Żeby zamiast a- masła były armaty.
A ile jest teraz przeznaczane?
Teraz jest 2,3% e, ta PKB, a ma być 3. No i to się będzie przekładało na jakieś około 40 miliardów złotych rocznie na armaty.
Ja myślę, że to nie jest dobry pomysł.
A ta, na co pani by przeznaczyła te pieniądze, gdyby nie szły na armaty?
E, na dofinansowanie edukacji, e, na dofinansowanie e, instytucji kultury.
Na przykład.
E, Jest wiele różnych rzeczy, a te kilka miliardów na armię nie za wiele zmienią.
I trochę na masło przeznaczyć. Też.
E, <laughs> nie wiem, czy finansowanie masła e, z rządowego funduszu to jest dokładnie to, co robią z rządowych pieniędzy, ale więc uważam, że są lepsze e, dla tych pieniędzy.
Mhm. Dobra. Dobra, ba- dziękuję pani bardzo. Zamiast masła i ja pytam ludzi, co na to e, mówią.
Ja wolę masło.
3% PKB.
Wolę masło.
Woli pan masło.
Wolę masło, zdecydowanie.
Lepiej się smaruje niż armata.
O tak. Myślę, że Że bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Ale jest różne bezpieczeństwo. Jest też bezpieczeństwo socjalne na przykład, nie? Też ważne, energetyczne, też ważne.
No wszystko jest ważne, ale chyba to bezpieczeństwo takie, że nikt nam tutaj nie będzie fundował e, e, bomb nad naszą głową, to chyba jest najważniejsze.
I tym się uchronimy, jak będziemy aż tyle pieniędzy wydawać, gdy są inne potrzeby?
Nie wiem może, co to powiedzieć.
Dobrze, czyli woli pan mas- ma- armaty zamiast masła.
No, no nie, no. Wolę żyć w spokojnym kraju.
Mhm. Czy to jest dobry pomysł, pytam Polaków.
Szczerze powiem szczerze, że się nie interesuję takimi sprawami.
No, no ale to z pana podatków będzie szło. Nie interesuje pana? A, no dobra, tak też można. Taka ustawa armaty zamiast masła, że mamy za dużo masła i trzeba nam armat i 3% PKB mamy prze, około 40 miliardów rocznie poświęcać.
Oczywiście, oczywiście.
I czy to jest dobry pomysł?
To ja panu powiem tak, jeżeli za dużo mamy masła, to proszę przeliczyć to mar- na margarynę. I o, oczywiście rzecz mówiąc.
Możemy żreć margarynę.
I dalej rzecz mówiąc, ja, takie są mądrzy ludzie, co to proponują i komponują, to proszę się przestawić na smalec i wtedy działa będą pracować.
I będzie nadziała.
I będzie na działa.
Dziękuję bardzo panu. Armaty zamiast masła. I co pan na ten temat myśli?
No i pan, głupków w naszym kraju nie brakuje.
Ale czy, co nam bardziej potrzebne, masło czy armaty?
No przecież to wiadomo, że masło, no przecież to jest proste.
Bo to... Tak?
Oczywiście. No nie każdy to potrafi zrozumieć, bo taki, bo tak, <laughs> bo tak jest, no.
Myśli.
Armaty zamiast masła?
No, no.
To jakaś głupia ustawa.
No, że 3% PKB, ponad 40 miliardów będziemy teraz na zbrojenia przeznaczać. Czy to dobry pomysł?
Nie, no bardzo zły oczywiście. Nam jest potrzebne masło i coś do masła, a nie armata.
Masło? A, a wie pan, ja spotkałem też zwolenników armat. Oni woleli armaty niż masło.
A to są, wie pan, to są albo starzy jacyś, wie pan, wojownicy, albo chcą, wie pan, albo młodzi, którzy tacy za, zapaleńcy.
No. Mhm.
To to, no tak, oczywiście.
To niech se jadą na swój koszt, na wojny jakieś, tak? <laughs> Dobra, dziękuję panu bardzo.
E, Wie pan, y, nie, nie zajmuję się aż tak głęboko polityką. W tej materii jestem po prostu laik.
Mhm. Ale sama idea, armaty zamiast masła. Co pani woli, masło czy armaty?
Masło wolę, ale mimo wszystko masła nie jem.
A to jednak, to jednak mamy następnego zwolennika cholesterolu.
Nie, no nie, masła nie jadam akurat.
A jednak pani nie jada, ale lepsze masło niż, niż armaty, bo armatę trzeba smarować można masłem.
Niż armata, tak. Ogólnie, no to takie jest y, metafora, to pan to użył.
Metafora. Mhm. Co jest, co, co pani woli? Arm, masło czy armaty? Bo taka...
No zdecydowanie chyba masełko.
Masełko? Bo jest taka ustawa, którą rząd uchwalił wiosną, że od tego roku będziemy 40 miliardów 3% PKB przeznaczać na armaty.
E, Wie pan, ja jestem bardzo króciutko w kraju i, i naprawdę nie orientuję się w temacie.
To dobry pomysł? Mhm.
Trudno mi jest powiedzieć panu, co, co na ten temat.
Dobra, zbroić się to jest dobrze czy źle?
No na pewno w obronie tak, natomiast nie jako agresor.
Mhm. Armaty zamiast masła. Co panie na ten temat myślą?
No, ustawa armatowa.
No, no, że będziemy aż 40%, 40 miliardów.
Przepraszam, a co to za telewizja? Co to za radio?
To jest e, ja, to mój blog. Bloga w internecie prowadzę sobie swojego.
Aha. mhm.
To co? Lepsze masło czy armaty?
Lepsze masło.
Ale chcą aż 3% PKB przeznaczać teraz od nowego roku na armaty.
Wiem, słyszałam, proszę pana, no bo musimy się zbroić, że w razie czego jak ten przyjaciel Putina nas napadnie, <laughs> żeby, żeby się by...
Ale czym będziemy chleb smarować?
A to mu... A poza tym musi być e, równomiernie to rozłożone. Jest potrzebne i to, i to, i to, i to, i to, i to, i to.
Masełkiem równo smarujemy. I to, i to. I to, i to. Zgadza się, bo armatę trzeba nasmarować potem, a masłem można nasmarować. Dobra, dziękuję bardzo.
E, No to nie wiem, co ty myślisz?
Nie wiem, my nie mieszkamy w Polsce, więc
No ja nie mieszkam w Polsce, ja jestem z Czech, no więc mo mo- mogę, mogę zaproponować swoją opinię na ten temat.
Nie mieszka pan w Polsce? Z Czech pan jest? A, no to tam też jest pewnie podobny problem, że na zbrojenia coraz więcej się wydaje i czy to jest dobry pomysł?
No, e, na zbrojenia, no musimy tak się bronić. T- Tyle ludzi przychodzi, którzy potrzebują pomoc, więc no trudno, no nie możemy zawsze,
Mhm. Ale ci, co przychodzą po pomoc, oni by woleli, żeby dostać masła chyba niż armatę, bo armatę się ciężko połyka.
no, no zależy co potrzebują więcej.
Zna pan takich, co przychodzą na przykład z Ukrainy tu do Polski i potrzebują daj mi armatę, bo ja głodny jestem?
No to, to te armaty to oni tutaj otrzymają? Albo w, albo w, w Ukrainie.
No. No.
No gdzie?
No, no, no ale, ale mówimy o Polsce. Tu. Co, co my chcemy, wolimy? Masło czy armaty?
No chodzi o to, gdzie, gdzie, gdzie sp- na co spędzić więcej pieniędzy.
I pan w Czechach, no.
Czy, czy na masło, czy na armaty.
No, na co? No właśnie, no właśnie i?
Ale to obojgo idzie dla Ukraińców, o to chodzi.
Mhm.
Albo masło dla Polaków.
I masło dla Ukraińców, i armaty dla Ukraińców. A co dla nas?
No na to, na to się pytam, czy jakie jest właśnie pytanie.
No ja, ja jestem, żebyśmy dla nas to wszystko było, a, a...
No,
Myślę, że nie zaszkodziłoby Polakom schudnąć trochę, także można trochę mniej na masło wydawać.
Tak?
No, dobra, do widzenia.
A, Nie wiem jak państwo, ale jeżeli mają być armaty zamiast masła, to ja postanowiłem zrobić zapasy.